No, witam Was, jak w tytule. Wojna podjazdowa z krasnorostami. Pojawiły mi się pierwsze oznaki, znaczy pierwsze siedliska tego glona na aromatice, filtrze i kilku innych roślinach. I tak po kolei, skąd się bierze krasnorost? Głównie przez brudną wodę i nadmiar fosforanów. U mnie to było spowodowane tym, że wyciąłem całkowicie sagitarię i te kikutki, które zostały, zaczęły gnić i to było między innymi takim czynnikiem zapalnym, przez co wybuchły mi te krasnale, bo tu też następna przyczyna, która spowodowała wysyp glonów, to jest moje grzebanie w dnie, bo przesadzałem rośliny, i kolejna to też problemy z nawożeniem. W momencie, kiedy przenawoziłem z potasem i rośliny były zblokowane. Te kilka czynników spowodowały, że zaczęło wysypywać mi krasnale, ale szybko sobie z tym poradziłem. Mianowicie podmiana wody. Po podmianie przedawkowanie karbo czterokrotne. Dalej wrzuciłem, jak widać, pistię, żeby powyciągała nadmiar tych substancji z wody. Świetnie się do tego nadaje. Kolejnym etapem, już ostatnim, jest ratowanie roślin i polanie ich bezpośrednio ze strzykawki wodą utlenioną, przez co zabijamy ostatecznie glona. I jak widać, walka wygrana. Glon poszedł w zapomnienie. Zostało co prawda kilka brudnych liści, ale te liście spokojnie jeszcze kilka dni rośliny będą przycięte, posadzone od nowa i akwarium będzie czyste i piękne. I krewetkarium. Tutaj sprawa ma się o wiele, wiele lepiej. Jak widać, rośliny rosną pięknie. Heniuś już prawie całkowicie zarósł trawniczek.
Z tyłu trawka Acicularis była już przycięta. Henie również. Pięknie, duży henik naprawdę. Przed przycinką był bardzo gęsty i piękna taka fajna kępa. Teraz troszkę go wyprofilowałem tak po skosie do przodu. Tutaj też Alternatea Reinecki Mini. Teraz już zamknięta. On się zamyka, bo już jest późno, ale jak się rozłoży, jest piękny, czerwony, gęsty płaszcz. Mchy też pięknie się puściły. Mikrozoria były przycięte do zera. Jak widać, też odbiły. W tym baniaku wszystko rośnie bardzo ładnie. Jest co prawda zielony nalot na szybach. Teraz te szyby są wyczyszczone, ale mimo to raz na tydzień taki nie gruby, ale już widać, że jakiś pyłek na szybach się pojawia, co też jest troszkę niepokojące. Będę musiał dopasować tutaj nawożenie w tym zbiorniku. Nie widać, CO2 leci cały czas. Otosek z górnego z 60 przeszedł tutaj na to krewetkarium. Tutaj dwa helmety jeżdżą po całych szybach, zostawiają piękne wzorki. Co tu dużo mówić. Pokażę to trochę z bliska. Duży, mały heniek. Jak widać, zarasta ładnie. Kawałeczek Monte Carlo. Z tyłu Vesuvius przycięty i puścił pęd. Pęd będzie przycięty. Tutaj mchy rozrastają się. Wgłębka była dzisiaj przycięta też kawałeczek, ale ładnie naprawdę zwiększyła swoją objętość już chyba trzykrotnie. Alternatea. Jest kilka brzydkich liści, ale to są te stare liście, ale rośnie zdrowa, czysta. Heniek zamknięty, ale już lekko zagęszczony, przycięty. Też bardzo fajnie to wygląda. Dalej piaseczek. Dzisiaj dosypałem troszkę czystego piasku, żeby to też ładnie cieszyło oko. Na tle, czyli czarne korzenie na tle tego białego piaseczku naprawdę fajnie się prezentują. Woda lekko mętna, bo była podmianka i był wlany mineralizator. Tutaj mikrozoria, jak widać, ruszyły. Krewetki. Jeszcze nie widziałem młodych, ale Mam nadzieję, że niedługo się pojawi narybek. I tutaj dwa helmety. Na razie chyba śpią. No i co tu dużo mówić. Dużo w tym akwarium się nie dzieje, ale cieszy oko. Kolejny zbiornik. No i to tyle zmian u mnie. Wojna z krasnalami. W następnym filmiku postaram się pokazać, jeżeli mi się uda. Dzisiaj były wstępne próby zrobienia filtra Perpetuum mobile. Mam nadzieję, że uda mi się go odpalić i dostosować do tego zbiornika. Linki na internecie można znaleźć kilka bardzo fajnych patentów, jak zrobić filtr grawitacyjny, czy jak to tam nazwać, który sam działa bez pompki, bez filtra, po prostu woda krąży w obiegu zamkniętym. I jeżeli uda mi się to zrobić, pokażę krok po kroku budowę tego ustrojstwa. No to tyle. Na razie, do usłyszenia.